Pętla wokół prezydenta Wrocławia Jacka Sutryka zdaje się zacieśniać. Prokuratura Krajowa oficjalnie potwierdziła, że zarzuty postawione włodarzowi miasta w głośnej aferze związanej z Collegium Humanum zostały znacząco zaostrzone. Zmiany dotyczą przede wszystkim kwoty, jaką Sutryk miał bezprawnie uzyskać, co rzuca nowe, poważniejsze światło na jego sytuację prawną. Sprawa, która wstrząsnęła wrocławskim samorządem i jest jednym z kluczowych wątków ogólnopolskiego skandalu fabryki dyplomów, wchodzi w decydującą fazę, a prokuratura zapowiada rychłe skierowanie aktu oskarżenia do sądu. Najnowsze ustalenia śledczych koncentrują się na wątku finansowym. Prokurator Katarzyna Calów-Jaszewska z działu prasowego Prokuratury Krajowej poinformowała, że 20 maja 2025 roku wydano postanowienie o zmianie zarzutów, które ogłoszono prezydentowi Wrocławia 9 dni później, 29 maja. Zmiana dotyczy kwoty, którą Jacek Sutryk miał nienależnie pobrać z tytułu zasiadania w Radzie Nadzorczej jednej ze spółek samorządowych w Tychach. Według śledczych stanowisko to miał uzyskać właśnie dzięki posługiwaniu się dyplomem zdobytym w nierzetelny sposób na uczelni Collegium Humanum. Początkowo w tym konkretnym wątku mowa była o kwocie rzędu 23 tysięcy złotych. Obecnie po wnikliwej analizie prokuratura podniosła tą kwotę do 287 371 zł 33 groszy brutto. Ta drastyczna zmiana powoduje, że łączna kwota szkody, jaką prezydent Wrocławia miał wyrządzić trzem spółkom, w których radach nadzorczych zasiadał, wzrosła do niemal pół miliona złotych, a dokładnie do 496 372 zł. Aby w pełni zrozumieć wagę tych zarzutów, należy cofnąć się do listopada 2024 roku, kiedy to funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali Jacka Sutryka w jego domu. Usłyszał on wówczas łącznie cztery zarzuty. Jeden z nich o charakterze korupcyjnym dotyczy wręczenia korzyści majątkowej byłemu rektorowi Collegium Humanum Pawłowi Cze w zamian za bezprawne uzyskanie dyplomu ukończenia studiów. Pozostałe trzy zarzuty dotyczą oszustwa. Miało ono polegać na posługiwaniu się tym właśnie dokumentem w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, czyli uzyskania intratnych posad w radach nadzorczych i pobierania z tego tytułu nienależnego wynagrodzenia. Sprawa Jacka Sutryka jest jednym z najgłośniejszych elementów afery Collegium Humanum, prywatnej uczelni, która według ustaleń śledczych miała działać jak fabryka dyplomów, masowo wydając świadectwa ukończenia studiów, w tym prestiżowych MBA, osobom z kręgów polityki, biznesu i samorządu bez konieczności faktycznego uczestnictwa w zajęciach i zdawania egzaminów. Mimo ciążących na nim zarzutów Jacek Sutryk pozostaje na wolności. Prokuratura zastosowała wobec niego wolnościowe środki zapobiegawcze, w tym poręczenie majątkowe w wysokości 200 tysięcy złotych oraz dozór policyjny połączony z zakazem kontaktowania się z innymi osobami występującymi w postępowaniu. Prezydent Wrocławia od początku konsekwentnie nie przyznaje się do winy, nazywając oskarżenia absurdalnymi i kategorycznie zaprzeczając, by kiedykolwiek wręczył komukolwiek łapówkę. Śledztwo jest już na ukończeniu, a Prokuratura Krajowa zapowiada, że akt oskarżenia przeciwko Jackowi Sutrykowi powinien trafić do sądu jeszcze przed końcem czerwca. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.